Cześć kochani, z tej strony ja Wiktoria i jestem w odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest to odcinek, gdzie będę czytała wasze przypałowe szkolne historie. W poprzednim, poprzednim odcinku prosiłam was, abyście takie pisali, ale nie wzięłam ich spod odcinka, ale spod mojej karty społeczności. Jeżeli chcecie drugą część takiego odcinka, to piszcie w komentarzach, ja na pewno ją zrobię, ponieważ jak wiecie, robię daily, więc każdy pomysł na odcinek mi się przyda. Ogólnie możecie pisać w komentarzach y, historię i pomysł na odcinki. Jak możecie pomysł na odcinek, to dajcie y, najpierw w tym komentarzu hashtag pomysł, bo wtedy będzie łatwiej mi je znaleźć. Y, ale już się przedłużam i zaczynamy. Intro! Alright! Tu, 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 tu. Generalnie postaram się Wam tutaj dać screeny tych opowieści, które czytam, ponieważ mam wadę wymowy i do końca mówię troszeczkę niewyraźnie, więc jeżeli nie zrozumiecie, co mówię, to macie tutaj obok screena, abyście sobie po prostu mogli to przeczytać, Wie- więc yy, my zaczynamy. Więc pierwsza historia od Nataliusz. Kiedyś na walentynki do mojego kolegi z ławki przyszła poczta walentynkowa iks de i dała mu anonimową kartkę. Cała klasa myślała, że ja mu to posłałam i mnie tym prześladowała. W następnej przerwie dostaliśmy lizaka w kształcie serduszka. Miałam pecha i mi się on złamał, no ale okej. Jak se tak z moją best friend forever chodziłam po szkole i nagle taka grupka chłopaków wbiła do mnie i mi gadała cały czas o tej kartce. Ja się tak zdenerwowałam, że jednego chłopaka uderzyłam lizakiem w czoło iks de de de, co jest grane? Na szczęście się ode mnie odczepili i miałam mega bekę, dwukropek nawias. Jeżeli to czytasz, to pozdrawiam wszystkich, okej. Więc taka pierwsza historia na rozluźnienie. Ja ogólnie się spodziewałam, że to będą takie hardkorowe historie z nauczycielami, takie, że wyzywali was o nic, jak mnie. Jeżeli tego odcinka nie widzieliście, to polecam. Tutaj macie na ekranie miniaturkę, jak wyglądała. <laughs> Historia fajna, nie wiem jak ją skomentować, więc po prostu idziemy do kolejnej. Okej, a więc mam kolejną historię, tym razem od osoby, której niku wymówić nie potrafię, przepraszam, ale nie będę kaleczyła twojej nazwy, więc ja się przesuwam i tutaj ponownie będziecie mieli screena tego komentarza, więc zaczynamy. To było, gdy jeszcze nie było przerwy świątecznej, ale mniejsza. Był wtedy polski i pani zrobiła powtórzenie z czasowników. Pamiętam, że spytałam się pani, czy mogę skorzystać z toalety. Odpowiedziała, że mogę. Gdy przyszłam, powiedziałam pani, że już wróciłam i wtedy właśnie zapomniałam wyłączyć mikrofonu. Po dziesięciu minutach lekcji, gdy pani parę osób przepytała, prosiła, abyśmy przeczytali krótką czytankę na stronie sto dwadzieścia pięć. Zebrałam się za czytanie, po czym mój młodszy brat wszedł do mnie mi do pokoju i spytał się, czy mam lekcję. Ja mu odpowiedziałam, że tak, mam polski. Spytał mnie się wtedy kolejny raz, z kim mam polski. No to odpowiedziałam mu, a on tak, jak gdyby nic, patrzył mi w oczy i krzyczał, że ha, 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 masz lekcję najgłupszą macochą, ha, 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 o mój Boże. I już się współczuję i twojemu bratu.
I wtedy zauważyłam, że mam włączony mikrofon. I pani się na mnie wkurzyła, że wezwała moją mamę na rozmowę po moich wszystkich lekcjach, no i dostałam uwagę. Dlatego teraz nauczyłam się patrzeć po czterdzieści razy, czy mam włączony mikrofon. Ja tak samo, w sensie ja rzadko kiedy w ogóle miałam taką sytuację na lekcji, że się odzywałam. Głównie na matematyce, bo łatwo było dostać jakąś łatwą piątkę za łatwe przykłady, bo mieliśmy akurat proste tematy jak na matematykę. Um, ale ja zawsze sprawdzałam. Raz mi się włączył mikrofon, nie wiem, na Teamsach chyba tak jest, że jak się na coś najedzie i się potem kliknie spację, to się włącza mikrofon. Nie wiem, ja tak miałam kilka razy. Ja miałam takie o fuck, ale chyba nic nie powiedziałam e, takiego. Wydaje mi się, że wtedy nic nie powiedziałam. No więc generalnie ja też mam taką, e, jak to się nazywa, obsesję, taką, taką obsesję na punkcie mikrofonu, czy jest włączone, czy jest włączone. Kamerkę nie mam, bo zasłaniam sobie ją klamerką. Po prostu po obejrzeniu takiego filmu na Netflixie, on się nazywał Darknet, usuń przyjaciela chyba, to mam taką paranoję na temat kamerek w laptopie, że po prostu sobie przypięłam kamerkę na kamerkę i codziennie, gdy tylko korzystam z laptopa, ją przypinam, więc o to się po prostu nie martwię, ale mikrofon to jest jakaś totalna paranoja, ja, ja się boję. No ale dobra, lecimy do kolejnej historii. A więc kolejna historia tym razem od Brooklyn L P S jeden jeden dwa. Okej, więc czytamy. Historia z trzeciej klasy podstawówki. Czekałam z psiapsi na autobus na świetlicy i zaczęło nam się nudzić. I oczywiście ja, która jest chora na łeb, postanowiłam, że się schowam do takiej szafy. Tam były różne gry planszowe i tak dalej i tak dalej. I był tam taki chłop... I był tam taki chłopczyk. Czy ten chłopczyk był z tobą w szafie? Niepokoi mnie, do, dokąd zmierza ta historia. I był tam taki chłopczyk, no i poszedł po jakąś grę planszową. Tak się nie wystraszył, że upadł na podłogę i miałam <laughs> opieprz. E, historia z kategorii zabawne, więc nie będę się nad nią rozwodzić, po prostu lecimy do kolejnej. Okay, więc tutaj mamy mega długą historię od Shadow. No mega długą, więc na to przygotujcie. Zatrzymajcie ten film i idźcie po herbatkę albo po wodę, bo tylko herbatka i woda, pamiętajcie. E, usiądźcie wygodnie i napijcie się wody albo herbatki i posłuchajcie tej cudownej historii od Shadow. To było tak, była to może czwarta lub piąta klasa i to była całkiem spora klasa, trzydzieści dwie osoby, w niej dziewięćdziesiąt procent dziewczyn. Ja byłam jedną z tych osób, które siedziały cicho w kącie. Nie wiem, czy tak to się pisze. Dziewczyny, które uważały się za lepsze, przezywały mnie, że jestem gruba, brzydka, okularnica i po co w ogóle ja jestem w tej szkole. Olewałam to, iks de. Gdy ktoś do mnie zagadał, chciał się zakolegować, to byłam otwarta na nowe znajomości i mówiłam tą osobom wszystko, ponieważ chciałam mieć przyjaciół. Pewnego dnia jedna przyjaciółka szepcze coś drugiej na ucho i się śmieją. Jedna odciąga mnie na korytarz, a druga wyciąga mi z plecaka jedzenie i ucieka. Potem idę na przerwę na śniadanie i pani pyta, czemu nie mam jedzenia. Ja jej odpowiadam, że nie wiem, bo je miałam. Ta baba z mordą do mnie i do mojej mamy, jak mnie odebrała, czemu ja nie mam jedzenia, jaka z mojej mamy wyrodna matka, że własnemu dziecku nie da jeść i ona musi się martwić. Ja takie iks de.
Jeszcze pewnego dnia ubrałam się pięknie, najlepiej jak potrafiłam. Miałam bluzę z lumpa i dżinsy z H and M oraz nowe buty z Zary. Byłam szczęśliwa, że mam coś nowego i w ogóle. Koleżanka patrzyła na mnie i jakbym coś jej zrobiła i poszła. Następnego dnia była w tym samym, bo wiedziała, że mi będą zazdrościć. Ta, wiem, jest trochę niemiła. W szatni na W F koleżanka wyciąga z plecaka nóż do masła i mówi coś w stylu: wyrzuć te ubrania, ja to nie. To pruje się znowu, ty nie wiesz, że Weronika ma taką bluzę, ty nie możesz mieć takiej. Teraz to jest żałosne, ale mniejsza. Oto podam ci nasz dialog. Uważaj na mnie, mam ostry nóż i powiem, że sama zrobiłaś to sobie, bo Weronika ma identyczną bluzę. Generalnie chciałabym zaznaczyć YouTube, że to jest nóż do masła i tu się nic nie dzieje. Brak agresji to jest tylko nóż do masła. YouTube, don't ban this video, please. Thank you, YouTube. E, możemy iść dalej. Nie, nie wyrzucę, bo to kosztowało pieniądze, a mnie to interesuje, oddawaj. Powiem mojemu wujkowi, co jest policjantem, że chcesz mi zrobić krzywdę i mi ukradać telefon. Tutaj widać, jak bardzo jesteś, my dziewczyny jesteśmy zawistne o ubrania. W sensie, typiara ma taką samą bluzę jak ty i inna typiara grozi ci nożem od masła. Co? Przestraszyłam się i po prostu obiecałam, że nigdy nie przyjdę w tym stroju i poszłam do kibla płakać. Takim byłam kitem, że wszystkiego się bałam. Następnego dnia szukam butów, nie mogę znaleźć. Ręce mi się trzęsą, bo te buty były dość drogie. Aż w końcu znalazłam moje buty zniszczone. Sznurówki pocięte nożyczkami, te metale... Te, te metale to jest aglet. Jezu, każda osoba, która oglądała Fineasza i Ferba, wie, że te metale to jest aglet. Yy, osoby, które oglądały Fineasza i Ferba, łączymy się, aglet w pamięci. Te metalowe coś, takie kółko na sznurówkę, aha, czyli to nie było aglet, okej, aglet to jest końcówka od sznurówki, to było to, co się sznurówkę wkłada, to cofam to. Ale dalej łączmy się osoby, które kochają Fineasza i Ferba. To metalowe coś, takie kółko na sznurówkę wyrwane, wszystkie takie, a nie były powyginane. Biegnę, oczywiście, bo są sekretarki, czy mogę dzwonić do mamy. Mama była do szkoły, zrobiła aferę i prawidłowo potem wypisała mnie z tej szkoły i wyrzuciła buty. Potem nękały mnie i pisały do mnie, a jak szłam do sklepu i je widziałam, śmiały się ze mnie. Teraz twierdzę, że H im i że H im w D i niech spadają na bambus, a ja potem zaczęłam w ogóle mieć myśli samobójcze, potem przez dwa lata chodziłam do psychologów i tak by the way staram się najło-, najłagodniej i najłagodniejsze historie z tej szkoły opowiadać, bo nie chcę zbytnio myśleć o tamtym miejscu i przypominać sobie, co się działo tam. Pozdrawiam, Wika. Okej, to była historia z kategorii mocnej, chciałam ją trochę rozluźnić tymi wstawkami że, śmiesznymi jak aglet, ale bardzo się współczuję. W sensie ja nie miałam nigdy takiej sytuacji, żeby ktoś, nie wiem, jakoś mnie nękał w szkole albo prześladował, żeby generalnie miał do mnie jakiś problem w sumie o nic. Yy, nie wiem w sumie, o co chodziło tym dziewczynom. Nie wiem, jaka była sytuacja w szkole. Bardzo się współczuję i mam nadzieję, że w następnych szkołach sk-, spotkasz normalnych os-, normalne osoby i guys, jeżeli wy też macie takie problemy, to naprawdę rozmawiajcie z rodzicami albo z nauczycielami. Ja wiem, że nauczyciele czasami mają to totalnie w poważaniu, ale naprawdę warto porozmawiać i się przepisać do innej szkoły, albo zmienić chociaż klasę i coś takiego, bo takie sytuacje naprawdę mogą zniszczyć trochę, trochę, trochę bardzo psychikę.
Yy, I nigdy nie lekceważcie takich sytuacji i na pewno też nie dajcie sobą pomiatać, nie wiem, czy mogę tak nazwać, no nie chcę poruszyć tak drażliwego tematu, na którym aż tak się nie znam. Polecam dużo kanałów na YouTubie, które się wypowiadają o takich rzeczach, jak sobie tym radzić. Ja nie miałam, te, ja nie miałam takiego doświadczenia w życiu, więc nie będę się aż tak wypowiadała, ale po prostu pamiętajcie, że zawsze macie jakieś wsparcie i zawsze możecie do kogoś napisać, czy to z internetu, czy z waszego środowiska, z waszego miasta, czy nawet do waszych rodziców, czy do rodzeństwa. Kolejna i chyba już ostatnia historia, chyba nie, i przedostatnia, bo będzie jeszcze historia mojej siostry, którą ja opowiem. A więc zaczynam czytać. Więc historia od Ania Kieczka. Jak byłam na lekcji, to zobaczyłam takiego pająka. Jak coś nienawidzę pająków, są straszne. Rozumiemy cię. Był blisko mojej ławki i zaczęłam krzyczeć i piszeć na całą klasę, bo strasznie, ale to strasznie boję się pająków. I pani się mnie zapytała, czy wszystko okej i czemu krzyczałam, a jej odpowiedziałam, że zobaczyłam pająka. Jak zaczynasz, to pozdrawiam i również cię pozdrawiamy. A teraz moja historia jeszcze, coś ten deseń, jak o pająkach. To może to nie będzie typowa jedna sytuacja, ale ogólnie cały jakby zbiór, ponieważ wiecie, jak jest lato, jak jest ciepło, w sensie zaczyna się lato albo już zaczyna się jesień, no generalnie są osy na dworzu, tak? No i gdy ma się otwarte okno od klasy, to te osy tam wlatują. W naszej szkole jest bardzo zimno albo bardzo gorąco, tam ogrzewanie ani klimatyzacja nie działa. Znaczy, ta szkoła nie słyszała o, o takim czymś jak klimatyzacja najprawdopodobniej. No generalnie tam jest duszno, gorąco i zimno, wszystko w jednym <laughs> momencie. No ale zmierzam do tego, że po prostu tam pełno os wlatuje. Pełno os. I ja się panicznie boję os. Ja po prostu os się boję masakrycznie. Więc gdy tylko wlatuje osa, wszystko, cała lekcja nagle w mojej głowie po prostu się ucisza. Ja tylko patrzę oczami, gdzie jest ta osa, tylko gdzieś obok mnie przylatuje, to biorę zeszyt albo książkę i wiesz, tam ją jakoś odganiam, zasłaniam się, idę pod ławkę. No, to pewnie wygląda komicznie z perspektywy innych osób, ale ja się naprawdę boję os. Ale teraz bonusowa historia mojej siostry, którą pozwoliła mi opowiedzieć. A więc było to, jak jeszcze trwały elekcje, wiecie, teraz mamy ferie. No ale wydarzyło się właśnie to podczas elekcji. Moja siostra ogólnie podchodzi do lekcji w ten sposób, że tylko się loguje na Teams, a czasami nawet nie. Ona pracuje, jak ma elekcję, ona sprząta, jak ma elekcję, ona się kąpie, jak ma elekcję. <laughs> I sytuacja wygląda tak, że moja siostra się po prostu kąpała i postawiła sobie obok wanny kosz z bielizną. W sensie, wiecie, jak się jakieś brudne ubrania ma, to się po prostu wrzuca do takiego kosza na pranie. No i po prostu postawiła sobie tam telefon, tak na, na leżąco, tak na płasko, żeby słuchać lekcji, żeby w razie czego, żeby tam powiedziała obecna i tak dalej, żeby po prostu miała obecność. No i moja siostra coś tam sobie klikała w telefonie i ona ma lekcję na Discordzie. I ona włączyła kamerkę na Discordzie i ludzie z jej klasy zobaczyli, jak ona nachyla się z wanny. No, nie było jej nic widać, okej? Ona tylko się tak, wiecie, wychyliła tak za wanny, nie było jej nic widać całe szczęście, tylko było widać jej twarz i mokre włosy. I <laughs> no, generalnie ja bym nie chciała mieć takiej sytuacji, dlatego ja nie mam lekcji na telefonie, <laughs> dlatego ja się na telefonie loguję. Ale okej, to było tyle z tego odcinka, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Skomentujcie, czy wam się to podobało, czy chcecie takich odcinków więcej, mam naprawdę dużo, dużo historii od was. Te historie były Jedna była ciężka, a większość była taka, no całkiem spoko. <laughs> Znaczy nie, żeby historia do mnie była fajna, chodzi o to, że była po prostu przykra. E, no ale ja już was nie, nie zatrzymuję i dopijcie herbatkę, którą kazałam zrobić i się z wami żegnam. Pa, pa!